Krzysztof Komorski, wojewoda lubelski, odwiedził Łuków.
Staramy się być w terenie jak najczęściej. Dzisiaj jesteśmy również tutaj w Łukowskim Ośrodku Kultury, który, bym powiedział, wzorcowo realizuje swoje zadania statutowe i oferuje tą, tą dostępność do, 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 do usług kulturalnych, do różnego rodzaju warsztatów, zajęć, ja bym powiedział, budowania takich relacji międzypokoleniowych, również ponieważ placówka oferuje zajęcia i dla najmłodszych, i dla seniorów, więc to bardzo budujące. Cieszymy się również, dyrekcja również z władzami miasta pokazuje nam budynek, który w tym momencie przechodzi termomodernizację, modernizację energetyczną. Ze środków K P O udało się pozyskać te środki, a więc te europejskie pieniądze po raz kolejny pomagają modernizować naszą infrastrukturę kulturalną, z czego oczywiście bardzo się cieszymy. Jesteśmy po wstępnych rozmowach tutaj i z dyrekcją, i z władzami Łukowa. Będziemy aktywnie zabiegać i wspierać miasto i państwa instytucje w ubieganiu się o kolejne środki ministerialne.
Z wojewodą w Łok spotkały się władze Łukowa.
Inwestujemy w naszą miejską kulturę, oprócz inwestycji na P K P, gdzie miasto będzie dużym beneficjentem później tej powierzchni, która powstanie na Nowym Dworcu, to również w obecnej siedzibie Łukowskiego Ośrodka Kultury trwa projekt z K P O, termomodernizacji głębokiej. No i czekamy na wyniki dużego programu Feniks na kulturę. Mówimy tutaj o rozbudowie, przebudowie całego wnętrza Łukowskiego Ośrodka Kultury. Bardzo nam zależy na realizacji tego projektu, dlatego zaprosiliśmy tutaj wojewodę na takie konsultacje, aby mógł zapoznać się z naszymi planami, aby mógł też lobować w ministerstwie, abyśmy te do, tą dotację otrzymali. Musimy pamiętać, że zapraszamy, lobbujemy, ale te wnioski wszystkie są oceniane merytorycznie przez ekspertów Ministerstwa Kultury. Przeszliśmy każdy kolejny etap, nasz wniosek przeszedł, już jesteśmy na finiszu, więc wniosek był dobrze przygotowany. Ta koncepcja była konsultowana przede wszystkim z mieszkańcami i późniejszymi użytkownikami Łukowskiego Ośrodka Kultury. Jak mieszkańcy wypowiedzieli się pozytywnie, eksperci wypowiedzieli się pozytywnie, to teraz chcemy jeszcze postawić tą kropkę nad i.